I proszę Państwa, przechodzimy do kolejnego punktu. To jest pierwsze czytanie projektu strategii województwa podkarpackiego 2030. I tutaj w tym punkcie prosił mnie o możliwość wystąpienia ze względu na ograniczony czas, szanując pana posła, bardzo proszę pan, zgodnie z umową, pan Grzegorz Braun.
Szczęść Boże. Dziękuję bardzo za głos. Może ze spraw porządkowych do mnie z opóźnieniem dotarła informacja o śmierci ojca Adama Kotuli, karmelity, brat radnego Jacka. Ja ze wzruszeniem wspominam ojca Adama Kotulę, który był, tak bym to ujął, najlepszym towarem eksportowym Podkarpacia, jaki można sobie wyobrazić. Spotykałem ojca Adama Kotulę w innych stronach, na drugim krańcu mapy Polski, w Gdańsku. Myślę, że był to wybitny Polak, wybitny syn ziemi podkarpackiej. Pozwólcie Państwo, że wezwę Państwa do powstania po to, żeby powiedzieć: wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci.
Tak. Proszę bardzo.
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
Amen.
Amen. Szanowni Państwo, z przyjemnością korzystam z zaproszenia na tę sesję Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Cieszę się bardzo, że zapadła właśnie decyzja o przedłużeniu prac nad perspektywiczną, strategiczną dokumentacją, która ma otwierać nam wszystkim szersze horyzonty w myśleniu o Podkarpaciu w perspektywie następnej dekady. Bardzo się cieszę, że jest jeszcze kwartał, no bo dzięki temu zdołam jeszcze lepiej odrobić lekcje i mam nadzieję, że te sprawy, które ze swojej strony sygnalizowałem na jednym ze spotkań publicznych urządzonych przez pana marszałka, zdołam jeszcze dołożyć w postaci zbornego dokumentu i może w jakiś sposób będę mógł się przyczynić do podniesienia dyskusji o naszej podkarpackiej przyszłości na nowy poziom. Co mówiłem i co dzisiaj powtórzę, I to jest moje doświadczenie krótkiej zawodowej służby państwowej, ale ta krótka zawodowa służba państwowa jest przecież podsumowaniem wcześniejszych lat mojego zainteresowania sprawami publicznymi. I to jest coś, czemu nie mogę przestać się dziwić i tu lokalnie, i tam centralnie w Warszawie. Jak można budować strategię rozwoju bez dyskusji o tym, jak wykonane zostały poprzednie plany pięcioletnie? I wyprowadźcie mnie Państwo z błędu, ale, bo może nie zauważyłem, ale chyba nie było w programie, w porządku waszych obrad dyskusji o tym, jak też mianowicie do rzeczywistości miała się strategia Podkarpacie 2020. Czy była taka burzliwa dyskusja, czy ja coś przeoczyłem? Chyba nie było. <laughs> Więc pytanie, czy to nie powinien być przypadkiem pierwszy punkt w pracy nad jakąkolwiek długoterminową strategią. Nie wyrywałem się tu już do głosu przed głosowaniem w sprawie tej prognozy finansowej dla województwa podkarpackiego, ale wiecie Państwo, głosować skórę na niedźwiedziu na rok 2042, no to jest jakieś political fiction, prawda? Bardzo przyszłościowe i ja rozumiem, że może sobie województwo, i bardzo dobrze, jeśli zleci takie prognozowanie, ale cóż tu jest do głosowania? Państwo niniejszym wzięliście odpowiedzialność za political fiction. Mam nadzieję, że nie science fiction. Jak można prognozować i finanse, i inne dziedziny, jeśli nie powiemy sobie paru niestety najczęściej dość gorzkich, a nawet strasznych zdań o tym, jak się ma Podkarpacie dzisiaj, jak można prognozować finanse, jeżeli poza polem widzenia autorów, redaktorów tej strategii Podkarpacie 2030 znalazły się, szanowni państwo, tak bym to podsumował, znalazły się kluczowe zupełnie kwestie dotyczące bezpieczeństwa. Tak bezpieczeństwa wewnętrznego, jak bezpieczeństwa zewnętrznego. Podstawą wszelkiego bezpieczeństwa jest przecież istnienie. A tu autorzy tych strategii jakby zupełnie nie dostrzegali kataklizmu demograficznego, od którego Podkarpacie nie jest wolne. Katastrofa demograficzna. Owszem, miasto Rzeszów przykrywa to, bardzo elegancko przykrywa tę katastrofę, dlatego że Nigdy dosyć radości z tego faktu. Rzeszów jako jedyne poza stołeczną Warszawą miasto na mapie Rzeczypospolitej ma dodatnie, pozytywne prognozy demograficzne i wszyscy się z tego powinniśmy cieszyć. No ale pytanie, do jakiego stopnia i Warszawa, i Rzeszów jadą tutaj poniekąd na sztucznym wspomaganiu. Warszawa, no wiadomo, sztuczne sterydy biurokratyczne. Tam odkurzacz państwowy wszystko, co żyje, ściąga, więc przybywa warszawiaków. Pytanie, czy w Rzeszowie wszystko to jest, że tak powiem, wszystko to jest proces naturalny. I tu wchodzimy właśnie w kwestię bezpieczeństwa. Czy ojcowie regionu widzą powody do radości, na pewno widzą, ale czy widzą zagrożenia związane z tym, że miasteczka i wsie nie wyludniają się, tylko niektóre zdążyły się już wyludnić i to zwłaszcza o tej porze roku to dobrze widać, jak jedziemy, jeszcze kawał dnia przed nami, ale zmrok zapada i widać, ile okien się zapala w której wsi, prawda? Ile domów żyje, a ile domów żyje, ale gdzieś tam w Walii, czy Irlandii, czy na jakimś innym zachodzie. No i nie ma próżni w przyrodzie. I mamy zagadnienie strategicznie istotne, którego nie trzeba, nie należy przykrywać milczeniem niezręcznym, to znaczy kwestie narodowościowe na Podkarpaciu. Bo wszystko pięknie i tradycje pierwszej Rzeczypospolitej, niektórzy to lubią przykrywać takim frazesem, zwłaszcza pan prezydent Belwederski Duda, prawda, mówi o wielonarodowej Rzeczypospolitej, ale to jest frazes, dlatego że nie każdy, kto świeżo zawitał do Polski, czuje się depozytariuszem tradycji, nie tylko tych tradycji.
Panie pośle, miałbym prośbę, żeby się trzymać tej strategii rozwoju.
Trzymam się strategii rozwoju, panie przewodniczący, trzymam się jak mogę tej strategii rozwoju.
Dobrze? Dobrze.
Próbuję zwrócić uwagę szanownych radnych i zebranych na to, że strategia rozwoju, zdaje mi się, lewituje gdzieś w powietrzu i buja może nawet w obłokach i tam na tych obłokach jest wypisane zrównoważony rozwój oraz różne inne eurokołchozowe mantry, frazesy, natomiast nie stąpa po ziemi ta strategia. Nie stąpa po ziemi. Punkt pierwszy i kardynalny to ilu Polaków mieszka na Podkarpaciu i ilu będzie mieszkało Za lat 5, 15, 125, jeśli długoterminowe prognozy tutaj snujemy. Nie ma żadnej kwestii, w żadnym punkcie państwo nie będziecie w stanie skonkludować, ani w kwestiach finansów, ani w kwestiach społecznych, ani zatem w kwestiach rozwoju infrastruktury niezbędnego w regionie, jeśli ma Podkarpacie wyludniać się w tym tempie, w jakim to następuje, w jakim to ma miejsce. I jeszcze raz powtórzę, wertowałem ten projekt strategii i ja tam nie znajduję takiego problemu, ja tam nie znajduję takiego zagadnienia. Mantra, powtarzam, poprawności politycznej, zrównoważony rozwój, no ale w praktyce, tutaj pani wicemarszałek się do tego odnosiła w duchu niestety propagandy sukcesu. Ja może się odniosę do konkretnego przykładu i to byłby też dowód na to, że niesporo nam powinno być prognozować przyszłość, jeśli się nie odniesiemy do przeszłości. Taki konkrecik, terminale Medyka Żurawica. Co się z nimi stało? Chociaż w strategii 2020 mowa była o tym, że tam jakieś dobre rzeczy się będą działy, no bo wiadomo, że region z czegoś żyć musi. I w tym nieszczęściu, jakim było przesunięcie granic w Jałcie i w Poczdamie, no powinno Podkarpacie znajdować jakieś także i pozytywy jako właśnie hub przeładunkowy środkowoeuropejski. A tymczasem Medyka i Żurawica zaniedbane, nie doznały żadnej manny z nieba, ona tam nie spadła, mimo że, powtórzę, w tej poprzedniej strategii to było. Więc konkretne pytanie, jeśli się nie ziściło, to dlaczego się nie ziściło? Ktoś zapomniał, kartka się tam skleiła i fundusze europejskie nie poszły. Warto byłoby się do tego odnieść, żeby następna strategia 2030 także nie była bezowocna w jakiejś mierze. No i kwestia bezpieczeństwa, bo ja naprawdę nie chcę tutaj opowiadać Państwu o wszystkim, co Państwo i tak z natury rzeczy na pewno w swoich dziedzinach wiecie znacznie lepiej ode mnie, ale kwestie bezpieczeństwa. Kwestie bezpieczeństwa. Proszę Państwa, bezpieczeństwo wewnętrzne to na hasło bezpieczeństwo większość z naszych rodaków zawsze odpowie zdrowie. Zdrowie. No i my tutaj możemy uprawiać radosną twórczość. Koniec roku, święta idą, a tymczasem mamy jeszcze nie kataklizm, ale niewątpliwie stan kryzysowy w szpitalnictwie na Podkarpaciu. Mamy sytuację w szpitalu numer 2 Który to zawsze jest mylące dla człowieka z zewnątrz, słyszy numer 2, a nie rozumie, że to jest numer 1 <laughs> w tej chwili w regionie. No wiecie państwo, przed świętami straszone panie pielęgniarki uzwiązkowione, że tam się ich dyrekcja pozbędzie, no to są takie mocne ruchy, drastyczne nawet powiedziałbym. I tu była mowa o tym, że to jest powód do satysfakcji, że został skonsolidowany dług w szpitalnictwie. Ja chciałbym wskazać na pewne zagrożenia, które dostrzegam w tym punkcie, dlatego że ten dług, jeśli jestem dobrze poinformowany, jest konsolidowany między innymi pod znakiem Banku Gospodarstwa Krajowego i wyprowadźcie mnie państwo z błędu, ale ja słyszałem, że to są owszem bardzo dobre kredyty, ale ich warunki już w punkcie wyjścia nie są spełniane przez w każdym razie większość tych, którzy te kredyty biorą. A zatem każdy kredyt może być w dowolnym momencie oprotestowany. I to złożywszy do kupy z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, który może nie wszyscy państwo czytaliście, dlatego że on jeszcze nie ma uzasadnienia, ten wyrok. To jest stosunkowo świeża sprawa. Tam w tym Trybunale, wiecie państwo, sprawy leżakują i zanim się uzasadnienie znajdzie, to czas mija. A jest wyrok bardzo potencjalnie brzemienny w skutki, mianowicie taki, który stwierdza, że owszem, władza centralna państwowa odpowiada za stan opieki zdrowotnej, stan służby zdrowia w państwie polskim i to by była z pozoru bardzo dobra wiadomość dla samorządowców, bo to by znaczyło, że będzie można perspektywicznie w oparciu o ten wyrok Trybunału Konstytucyjnego być może wylewarować większe zaangażowanie państwa polskiego w ponoszenie odpowiedzialności finansowej za te kryzysowe sytuacje. Ale mówię z pozoru, bo nazwijcie to państwo teorią spiskową, ale jak złożę jedno z drugim do kupy, to mam wizję, być może to jest political fiction, wtórnego upaństwowienia szpitalnictwa, które zabrnąwszy w kredyty, których nie jest w stanie spłacić w momencie, w którym kredytodawca sobie tego życzy, to szpitalnictwo nagle być może zostanie wyjęte i z rąk władzy samorządowej, lokalnej, i uwaga, być może władza państwowa uzna, że to jest ciężar, którego nie chce dźwigać i na przykład okaże się, że z dnia na dzień jacyś starsi i mądrzejsi zarządzają całym szpitalnictwem na Podkarpaciu. I co wtedy? I co wtedy? Powtarzam, na dziś może political fiction, ale oparte na bardzo skonkretyzowanych przesłankach prawno-finansowych. Warto by się tym zająć i nie mówiłbym o tym może dzisiaj, gdyby mnie do tego nie zmobilizowały pielęgniarki i chorzy z tych okolic właśnie w obliczu sytuacji kryzysowej w szpitalu numer 2.
I ostatnia, z mojego punktu widzenia najważniejsza kwestia. Wertując i zasięgając opinii, bo przecież, szanowni państwo, ja się nie doktoryzuję sam z wszystkich tematów, ale korzystam z rad moich ekspertów, a więc wertując i podczytując tę strategię Podkarpacie 2030, ja z wielką przykrością i rosnącym smutkiem nie mogłem się doszukać w tej strategii, poza, powtórzę, ale naprawdę warto odczarowywać tę rzeczywistość, więc poza frazesami eurokołchozowymi o zrównoważonym rozwoju, poza znakami hołdowania poprawności politycznej współczesnej, ja nie znalazłem tam problematyki bezpieczeństwa państwa polskiego przez pryzmat Podkarpacia. I nie znalazłem w tej strategii zainteresowania autorów tym tekstem szkicowym, ramowym, kwestią obecności państwa polskiego na Podkarpaciu. Doprecyzuję to, żeby to było jasne. Tam jest dużo o Brukseli. Rzecz jasna, leitmotywem są fundusze europejskie i jakby tutaj je jeszcze coś z tej pustoszejącej miseczki wyskrobać, prawda, z dna. I jest Bruksela jako punkt odniesienia, i jest wdrażanie i dostosowywanie, i są strategie różne globalne, patrz właśnie zrównoważony rozwój. Natomiast tam nie ma Warszawy i tam nie ma państwa polskiego. I w związku z tym, szanowni państwo, nie ma troski o to, żeby państwo polskie było silnie obecne, na przykład obecnością Wojska Polskiego, polskich służb i policji. A to należy, szanowni państwo, do strategii rozwoju, dlatego że nic się tutaj nie rozwinie, jeżeli państwo polskie, tak jak to do tej pory czyni, będzie sukcesywnie w sposób ukryty z różnych konieczności chwili abdykować z władzy na tym terytorium. Co ja rozumiem przez abdykację? No ja rozumiem na przykład zniknięcie w ramach dobrej zmiany rzeszowskiej delegatury Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, ale także rozumiem przez to utrzymywanie takich skansenów, bardziej grup rekonstrukcji historycznej Ludowego Wojska Polskiego niż pełnowartościowych jednostek o jakiejś sile bojowej, typu, szanowni państwo, mówiłem już o tym w tej sali, ale jestem przywiązany do tych tematów, niezmodernizowane, nieupgrade'owane czołgi T-72 w Żurawicy.
To jest, nie sądźcie państwo, że to nie dotyczy samorządowców i że to nie ma związku ze sprawami, które wy tutaj rozstrzygacie. To, jak obecne będzie państwo polskie na tym terytorium, jak będzie reprezentowane i w mundurze zielonym, i w mundurze niebieskim, i w garniturze przezroczystym, tak, ze słuchawką w uchu, jak będzie reprezentowane państwo, to rzutuje przecież na bezpieczeństwo. Sądownictwo, o co batalia się toczy, jeszcze się nie przetoczyła tam centralnie. No szanowni państwo, no macie tutaj na Podkarpaciu znak widomy tej patologii, to znaczy macie Sąd Najwyższy od wysokości budynku w Tarnobrzegu. Macie enigmę śmierci sędziego Kreta, tak, który w wodzie po kostki się utopił na imprezie sędziowskiej kilkanaście lat temu. I jeśli tutaj na Podkarpaciu nikt o to nie pyta, to dlaczego mają pytać tam w Warszawie? Tam w Warszawie to nikogo nie obchodzi, ale powinno obchodzić wszystkich tu na Podkarpaciu, bo jeżeli można zastępcę przewodniczącego Sądu Okręgowego utopić w łyżce wody, to czy ktokolwiek z nas jest bezpieczny? Jeśli pies z kulawą nogą się nie zająknie i nie upomni o życie sędziego, a dziś jeszcze wyrokują przecież w sądach ludzie, którzy byli na tamtej imprezie, prawda? <laughs> Jeszcze stają przed sądami tu na Podkarpaciu. Więc, szanowni państwo, nikt nie jest bezpieczny. A jak nikt nie jest bezpieczny, to nie tylko tam jacyś straszni przestępcy, prawda, bracia Rysicz i przyjaciele, tylko normalni ludzie nie mogą być pewni swojego losu, nie mogą być pewni interesów, które tutaj będą zawierali. A zatem nie sądźcie państwo, że to nie należy do waszej agendy, że wy, czcigodni, szanowni przewodniczący, panie, panowie radni, macie się z jakiejś dziwnej, niewypowiedzianej, niepisanej zasady nie upominać o te kwestie, bo kwestie bezpieczeństwa dotyczą nas wszystkich. I tego bezpieczeństwa, kończę już, panie przewodniczący, i kwestie bezpieczeństwa transgranicznie pojmowane, diaspora ukraińska, której lojalność wobec Rzeczypospolitej, trudno nawet powiedzieć, że budzi wątpliwości, nie budzi wątpliwości, że nie ma sentymentu dla Rzeczypospolitej w przedstawicielach diaspory ukraińskiej, na przykład w Przemyślu, i diaspora żydowska, której lojalność wobec Rzeczypospolitej jest chyba tylko urojeniem pana prezydenta Belwederskiego Dudy. To są kwestie bezpieczeństwa. Tu na Podkarpaciu bardzo istotne. Albo chcemy, żeby Polacy byli na swoim u siebie, albo też, szanowni państwo, przyszłość jest enigmą, co najmniej taką enigmą jak sprawdzalność waszej prognozy finansowej na następne ćwierćwiecze. Bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że dzięki tej dobrej decyzji, którą państwo podjęliście o przedłużeniu Prac nad przygotowaniem tej strategii będę mógł w bardziej substancjalny wymiar nadać mojemu zaangażowaniu w wypracowanie tej strategii. Dziękuję bardzo. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy. Dziękuję panu posłowi.